Jak skonfigurować sklep za 0 zł, gdy zalogujesz się do managera? Po zalogowaniu się do managera z listy po lewej stronie wybierz zakładkę Twoje sklepy, a następnie Zarządzanie. I w tym miejscu dodasz swój pierwszy własny sklep do managera ecat. Dodaj ten sklep właśnie klikając w niebieski przycisk Dodaj sklep. Przycisk ten znajduje się właśnie w prawym górnym rogu. Następnie pojawi się nam okienko, w którym wpisujemy kolejno nazwę sklepu. Tutaj możesz wpisać cokolwiek. Z listy rozwijanej wybieramy WooCommerce. Wpisujemy domenę, czyli stronę, gdzie mamy zainstalowany swój sklep, swojego WordPressa. Pamiętaj, aby wpisać dokładnie taką samą nazwę domeny, o którą otrzymałeś w swoim mailu. Pamiętaj, żeby nie było tam właśnie tego protokołu HTTPS, czyli wpisujesz samą tylko nazwę. No i oczywiście zostaje nam jeszcze podanie adresu mail sklepowego, czyli tutaj musimy wpisać sklep małpka twoja domena. Pozostajemy w tej samej zakładce i tutaj w stworzonym sklepie klikamy przycisk Wybierz. Znajduje się on właśnie po prawej stronie w kolumnie Akcja. Wtyczkę ecat, tak jak mówiłem już wcześniej, masz zainstalowaną na swoim WordPressie. Twoim zadaniem będzie wygenerowanie klucza dostępu i przypisanie tak naprawdę tego klucza do wgranej przez nas wtyczce na WordPressie. No ale jak to zrobić? Krok pierwszy, wygeneruj klucz. Klikamy generuj i wpisujemy nazwę swojej domeny. Pamiętaj, aby wpisać ją dokładnie w takiej samej formie jak we wcześniejszym kroku, czyli musimy wpisać samą nazwę domeny bez tego HTTPS. Wygeneruje się klucz, który będzie nam potrzebny w kolejnym kroku. Możesz go od razu skopiować. Krok drugi, przejdź do WordPressa. Wtyczka ecat Full Dropshipping została już prawidłowo przez nas dodana i jak widzimy, pojawiła się również ona na liście tutaj wtyczek po lewej stronie w kokpicie admina. Klikamy i przechodzimy do niej i w tym miejscu musimy wkleić wygenerowany w poprzednim kroku klucz dostępu. Oczywiście zapisujemy, no i wracamy do menedżera ecat. Krok trzeci, konfiguracja menadżera, ciąg dalszy. W konfiguracji na liście sklepów klikamy w ostatniej kolumnie po prawej stronie przycisk Przypisz licencję. Wtedy sklep zostanie tak naprawdę uruchomiony i pojawią nam się dwa dodatkowe pola poniżej właśnie tej tabeli i teraz trzeba będzie po prostu wpisać tutaj klucz klienta i klucz prywatny. Przechodzimy więc z powrotem do WordPressa. W pasku po lewej stronie wybieramy zakładkę WooCommerce, przechodzimy do zakładki WooCommerce ustawienia, następnie zaawansowane. No i tutaj poniżej musisz znaleźć taki link z napisem REST API. Klikamy przycisk Stwórz klucz API.
W opisie możemy na przykład wpisać eCat Manager. Pole użytkownika wypełnia nam się automatycznie. I tutaj w uprawnieniach musimy wybrać zapis i odczyt. Następnie klikamy Wygeneruj klucz API. Pojawią nam się dwa pola. Pierwsze to właśnie klucz klienta, a drugi to klucz prywatny i te kody kopiujemy i wklejamy kolejno w menadżerze. Klucz pierwszy wklejamy do pierwszej rubryki, a klucz drugi do drugiej. Zapisujemy i czekamy, aż strona się przeładuje ponownie. Teraz uwaga, jeżeli po wpisaniu tych kluczy pojawi się jakiś błąd, przejdź jeszcze raz do swojego WordPressa, wybierz zakładkę ustawienia, a następnie wybierz bezpośrednie odnośniki. W tym miejscu zaznacz zamiast prosty, zmień to na nazwę wpisu. Wtedy wszystko powinno przypisać się już prawidłowo. I to już prawie wszystko gotowe, jeżeli chodzi o ustawienia swojego WordPressa. Teraz jeszcze trzeba skupić się tutaj na stawkach podatkowych i obliczeniach, czyli to jest ostatni element, który musimy tak naprawdę skonfigurować na tym etapie. Wróć do swojego kokpitu, do WordPress, wybierz ponownie z lewej strony zakładkę WooCommerce, przejdź do ustawień, wybierz ustawienia główne, zaznacz włącz stawki podatkowe i obliczenia. Podatek. Kliknij w nią i zaznacz opcję podatku na tak, będę wpisywać ceny z podatkiem, wyświetlanie cen w sklepie z podatkiem, wyświetlanie cen w koszyku i zamówieniu z podatkiem, no i wyświetlanie sumy podatków jako jedna suma. I w tym momencie Twój sklep tak naprawdę został poprawnie skonfigurowany. Gratuluję.